Ty ogłosiłeś, że wydziedziczysz swojego syna za niewdzięczność.
Zrobiłem już to.
Okej, dobra, ale teraz...
Ja już to zrobiłem.
I to już jest oficjalne, to już się wydarzyło, bo ja nie wiem, jak wygląda...
Tak, to się wydarzyło. Ja to zrobiłem u notariusza i dałem pełne podstawy do tego, żeby tak zrobić.
Okej, ale nie masz takiego wrażenia, że jednak ten młody chłopiec jeszcze, on nie ma w ogóle pewnie świadomości tego, co się dzieje?
To jak będzie miał lat osiemnaście, a ja będę żył e, i usiądzie ze mną do stołu, to może odzyska świadomość, nie tylko mentalną, nie tylko moralną, ale również ekonomiczną. Ponieważ pomimo to, że ja sporządziłem taki dokument, em, jestem w stanie zapewnić mu dobry byt, ale w porozumieniu z nim, a nie z jego matką. Bo jego matka nie jest dla mnie partnerem do, do rozmowy, yy, ponieważ zachowuje się, wychodzi poza granice przyzwoitości.
Dlaczego nie chcesz płacić wyższych alimentów na swojego drugiego syna?
Dlatego, że ja nie uważam, że to jest mój syn w sensie emocjonalnym. No, ja płaciłem alimenty i płaciłem wyższe i dopóki była rozmowa z Joanną, to było wszystko okej. Ale w momencie, kiedy Joanna zobaczyła komunię Krzysztofa Juniora, wtedy się odpaliła. To ja nie ja biegałem po portalach na zasadzie jestem pokrzywdzona, pomóżcie zniszczyć Rutkowskiego. To nie ja najpierw pokazywałem zdjęcie Aleksandra, tylko ona i on. W związku z tym, jakie ja dobra osobiste naruszyłem kogokolwiek? Ponieważ ko-
Ale nie miałeś tak, że chciałeś chociaż jakkolwiek to naprawić albo załagodzić?
Ale wiesz co, nie, niech decyduje o tym sąd, że jeżeli ktoś nie zaczyna od rozmowy z tobą i nie rozmawia telefonicznie, tylko es em esuje i w pewnym momencie chciałbyś się dogadać, no bo wiesz, ja jestem człowiekiem ugody, ale jeżeli ktoś ci nie daje tej szansy, tylko zaczyna od portalu, dzięki Bogu, że jeszcze w miarę obiektywnie, bo były pytania do mnie. Mnie interesuje jedno, doprowadzenie do zamknięcia tego tematu.
A zamknięciem tematu jest co?
I myślę, że zamknięciem tematu jest to, że jeżeli chłopak będzie miał lat osiemnaście i usiądzie ze mną do stołu, to na pewno ja się z nim dogadam. Bez tak zwanego łowcy alimentów, bez tak zwanego łowcy spadków, czyli jego matki.
Oczywiście Zakopane. I powiem wam, że to jest najlepsze miejsce w ogóle, w jakim można być. Bo nie dość, że macie piękny basen, na balkonie jacuzzi, możecie sobie pójść na kroplówki, ale to mniejsza z tym. Możecie jeszcze sobie na Krupówkach macie jeszcze Księstwo Góralskie, gdzie możecie znaleźć dubajskie najlepsze czekolady, tego jakich nie, jak już jak wcześniej oglądaliście, to są, naj, to są najlepsze dubajskie czekolady, lepsze niż w Dubaju. Powiem tyle. Żyć nie umierać.